Witam serdecznie, powróciły przemilczane historie i dostaliśmy nowego bohatera. I tym bohaterem jest Gelert. Gelert jest łotrzykiem frakcji natury i jest z rodziny obrońców Atlantydy. I ta rodzina dostaje bonus za jednego lub dwóch bohaterów. I ten bonus wygląda tak, że mamy 50 lub 75% szans na zwiększenie ataku sojuszników o 36% na 3 tury, gdy ta postać otrzyma obrażenia od umiejętności specjalnej. No, czyli po prostu, w zależności od tego, czy mamy jednego czy dwóch bohaterów z tej rodziny, mamy 50 lub 75% szans. Gdy nasza postać dostanie speca, wtedy ma szansę zwiększyć atak o 36% na 3 tury. A jeśli nasza postać zostanie pokonana, no to w wypadku jednego bohatera jest to 75% szans na wykonanie tej akcji, albo 100%, kiedy tych bohaterów mamy dwóch. Dodatkowo bohater jest spokrewniony z rodziną Atlantydy, więc otrzymuje premię, gdy jest w drużynie z co najmniej jednym spokrewnionym bohaterem. No i ta premia w zależności od ilości bohaterów wynosi 5, 10, 15, 20 lub 25% do obrony. No i ta pierwsza część tej rodziny jest bardzo fajna, druga jest miłym dodatkiem, natomiast nie jest jakimś mocnym game changerem. No i oczywiście członkowie mają korzyści w etapach przemilczanych historii. Posiada również umiejętność pasywną. Jest to 50% szansy na wykonanie następujących akcji po rzuceniu przez tę postać umiejętności specjalnej, czyli zadanie 80% obrażeń wszystkim przeciwnikom i na dwie tury wzmocnienie szansy na kryta o 21%. Też fajna pasywka, ten kryt się czasem przydaje, natomiast 21% nie jest to może jakoś dużo, ale i obrażenia, i zwiększony kryt są spoko opcją i spoko dodatkiem do pozostałych części umiejętności. Jeśli chodzi o statystyki, ma 997 punktów ataku i to jest bardzo dobry wynik, jest bardzo wysoki współczynnik. 848 obrony jest ok, nie jest może to szałowa statystyka, ale punkty życia 1707 to jest już fajny wynik. W przypadku podwójnego przełamania zaczyna ze wzrostem ataku, czyli otrzymuje plus 20% tur do ataku na okres 6 tur. Jak jest tych fal więcej, no to efekt się odnawia. Jest to dosyć częsty efekt, więc nie będziemy się tutaj zagłębiać w szczegóły.
Jego umiejętność specjalna posiada szybkość many zwaną zmiennym nurtem. Więc musimy najpierw użyć pierwszy raz umiejętność, która ładuje się na poziomie szybkim, po to, żeby móc używać wzmocnionej umiejętności, która ładuje się już trochę wolniej, bo to jest odpowiednik średniej many. No i w przypadku pierwszego użycia bohater kradnie 10% many celowi. Ok, zabranie many jest zawsze spoko, natomiast to jest uderzenie tylko w jeden cel, więc no, powiedziałbym, są lepsze postacie, które kradną manę. Zadaje 430% obrażeń celowi. To jest uderzenie snajpera, niezbyt silne, chociaż przy jego współczynniku ataku no to 430% może być większe niż się wydaje. Aczkolwiek im mniej many mają przeciwnicy, tym większe obrażenie odnoszą, maksymalnie 570%. Więc jeśli uderzymy przeciwnika, który jeszcze nie zdążył naładować many lub dopiero co użył swojej umiejętności specjalnej i tą manę ma na poziomie zerowym, no to wtedy 570% no to jest mocne uderzenie, już zwłaszcza przy jego współczynniku ataku, a dodatkowo mamy szansę na to, że odpali nam się pasywka. I poza tym wszyscy sojusznicy mają plus 25% regeneracji many przez 3 tury. Mana jest jedną z ważniejszych, a właściwie <laughs> najważniejszą rzeczą, jeśli chodzi o walki między graczami, więc każdy dodatkowy procent do regeneracji jest fajną rzeczą. Natomiast zobaczmy, co się zmienia przy drugim i kolejnym uderzeniu. Zabiera 20% many, więc to już jest, no powiedziałbym, trochę lepsza sytuacja. Dodatkowo obrażenia rosną, więc to podstawowe uderzenie w przypadku maksymalnej many będzie 500%, a w przypadku minimalnej 670%. No i to już jest naprawdę potężne. Nie wiem, czy nawet nie najsilniejsze snajperskie uderzenie w całej grze. Więc jest duża szansa, że po prostu na raz w przypadku, jeśli oczywiście uda nam się osiągnąć to 670%, wyciągamy przeciwnika jednym strzałem. Dodatkowo jest jeszcze większa ta regeneracja many, bo 30%. Także postać wydaje się całkiem fajna, jest bardzo silnym snajperem. Może snajperzy nie są jakoś mocno w mecie, natomiast no można powiedzieć, ściągnięcie jednego bohatera przy szybkiej bądź ewentualnie średniej manie No, jest, powiedziałbym, bardzo mocno zależne. Fajnie jest ściągnąć jednego, natomiast zazwyczaj staramy się ułożyć tę drużynę tak, żeby albo bić wszystkich, albo właśnie ściągać strony. No i on może się przydać właśnie do takiego, czy właśnie jako dobicie, kiedy nie uda nam się całej strony ściągnąć, czy kiedy uda nam się go naładować, potraktować go jako supporta i wybijać pojedyncze postacie. Także nie widzę tutaj jakiegoś konkretnego trybu, w którym by się dobrze odnalazł. Fajnie myślę, że poradzi sobie na podbitych ulepszeniach, bo daje sam podbicie, ma fajne pasywki, ma spore obrażenia. Krwawa Jatka również będzie dobrą opcją dla niego. Natomiast szturm już na przykład niekoniecznie. Na wydarzenia też raczej nie będzie zbyt użyteczny. Natomiast jako postać myślę, że fajnie go mieć właśnie na jakieś wojny, czy chociażby ze strzałkami, czy tryb wyrównania wojennego też może się całkiem nieźle odnaleźć. Po prostu jako taki bardzo, bardzo mocny snajper. A jeśli nawet nie ściągnie naraz, no to przynajmniej zabierze manę. A dodatkowo zboostuje naszą drużynę, więc będziemy mogli załadować się szybciej. Mamy również kostium Norn i tutaj są też delikatne zmiany, więc przyjrzyjmy się temu. Bazowa wersja to czarodzieje i zmienia nam się tutaj klasa na czarnoksiężników. Zmienia nam się również statystyka. Tutaj zarówno obrona w kostiumie rośnie, jak życie spada, więc tutaj to się wszystko balansuje. No i chyba najważniejsza zmiana, czyli szybkość many, ponieważ w bazowej wersji Norny mają średnią szybkość, kostiumowa już jest wolna. Co za tym idzie? Dostajemy mocniejsze uderzenie, bo zamiast 280% mamy 450% celowi i pobliskim wrogom, więc to jest bardzo mocne uderzenie. Natomiast to jest nadal wolna mana. Dodatkowo zamiast 5 tur, no to przez 6 tur dostajemy efekt, w którym cel i pobliscy wrogowie stają się słabsi wobec żywiołu, nad którym zwykle panują. No i myślę, że w takiej wersji to może być fajna karta szturmowa.
Głównie właśnie ze względu na to, że z wolnej karty jesteśmy w stanie wtedy zrobić kartę, która jest na poziomie szybkim, bije mocno, do ściągania stron, myślę super sprawa. Tyle jeśli chodzi o ten kostium i spróbujmy sobie jeszcze tutaj z zebranych coinów do tej pory trafić naszą nową postać. Oczywiście jak znam życie i moje ostatnie losowania, no to tutaj nic ciekawego nie będzie. Mamy Melię na sam początek. Co będzie dalej? Dalej coś czerwonego i mamy kolena w podstawowej wersji oczywiście. No i przy okazji otworzymy sobie dodatkową skrzynkę. Coś zielonego i z zielonych mamy Belit. Ok. Ze skrzynki trochę coinów, więc dorzucimy sobie jeszcze losowania. Jest to Mnesus oraz na sam koniec dodatkowa Melia. Także będą postacie do przerabiania. Dajcie znać, co myślicie o nowej postaci, o kostiumie do Norn. No i powodzenia w waszych losowaniach. Trzymajcie się!